Dzień dobry, dzień dobry. Zobaczcie, my tu mamy na stole taką wartę AGM. Zobaczcie, co się stało. Fale takie, widzicie? Ten akumulatorek był mocno rozładowany. Jak my go przyjęliśmy, to miał 0 V, kompletnie 0. Podłączyliśmy na chwilę do Stefana, żeby ten akumulatorek wzbudzić. Później jak on już wziął 7 V, to podłączyliśmy go do Geniusa, żeby go ładować. I już ładuje. I jeszcze jedna sprawa, mamy tu taką Centrę Plus z lewym plusikiem, nietypowy akumulatorek. Rok produkcji mamy 19. Napięcia mamy 8,3 V. I tak jak tu widać, jest wygotowany, czyli w tej cele nie ma wody. Tu woda jest. Tu znowu wody nie ma. Tu woda jest. I tu wody nie ma. Czyli w trzech celach nie mamy wody. I co, zaraz dolejemy wody, żeby uzupełnić. I później go podłączymy do naładowania. Zobaczymy zaraz jeszcze, jaką gęstość mają te cele, gdzie jest woda. No to jest na czerwono, całkiem rozładowany. No to prawdopodobnie jest uszkodzony. Bo dlatego, że tu mamy gęstość na full. Tu jest słabo, bo tu wodę dolewaliśmy. Tu jest gęstość też jakaś jest. A tu wodę dolewaliśmy. Tu nie ma. Nie wiem, czy w ogóle z tego akumulatora coś będzie. Dobrze, podłączyliśmy centrę do Stefana. Ma tylko 8 V. Damy na jedyneczkę, niech się ładuje. Zobaczymy, jak te napięcia podbija do 12 V chociażby, to już będzie dobrze. A jeżeli nie podbija, no to po prostu wtedy szkoda. Pójdzie na zlom akumulatorek.
Ta jeżdżę możliwe, że jest stary.
Co to, 16?
No.
14 rok.
Jeszcze lepiej.
14. O, no to długo by trwał.
To jest czwóreczka.
No.
No pewnie do wymiany.
Staruszek.
No pewnie tak.
To już go
Pokaż go, prądniczku.
Bo dzisiaj już mi wszystko umarło i odpalili mnie od kabli.
obciążymy. No, ładny ma pani samochód. Mówię, że dla mojego syna by się przydało. No taki marzy.
Wie pan co, ja nie dam go. No ja chyba by mi się <laughs> zacznie słuchać, bo jest fajny. A jeszcze guła jestem i mam automat, to już wie pan.
A, przecież 10 V ma tylko.
On jest uszkodzony, Martynku.
Tak, już nie odpaliłby teraz.
No, a macie taki?
Mamy, proszę. Nie?
No. No to dobrze, to wymienicie mi, będzie chyba super.
Coś taniego, proszę pani, kosztuje 280 zł. Bo to
To jest benzyna?
Tak.
benzyna. No to nawet taki wystarczył za 280. Chyba że pani coś chce lepszego,
A panie dużo jeździ czy mało?
Nie, do pracy tylko jeżdżę i no po zakupy, nie jeżdżę w trasę nigdzie.
Nie, to ten tańszy wystarczy.
to damy pani tańszy.
Tak?
No.
Ale nie popsuje mi się za rok?
2 lata gwarancji pani ma. I tak na kontrol zapraszamy, żeby pani przyjechała jeszcze teraz przed zimą i później na wiosnę.
Co tam, Martynku, wybrała pani? Pokaż nam.
No proszę zobaczyć.
Uuu. Ty, ten kolor pasuje do samochodu, zobacz, ta R3.
No widzisz?
Czekaj, cię przytrzymam.
Błękitny. Poczekaj, bo tu źle wsadziłem, widzisz?
Ty jesteś dobry, Martyn. Czekaj, czekaj.
Widzisz? A patrz. O.
Chciałeś ukryć, żeby nie zobaczyli.
O, panie. O.
Super. To jest benzynka 1.6.
Klemy już oczyszczone.
60 z zupełności wystarczy w tym samochodzie.
O, tu mamy, panie. O, tu teraz.
Fajnie samo, zobacz, ile to miejsca dużo jest. I rozrządzik jakiś wymienić, coś naprawić, olejek, filterek tu z przodu. Ten to tylko psika.
No. Psiku, psiku.
Ten to tylko smyra. Elegancko.
Posmyramy.
Żeby jeździło, to trzeba smyrać.
O, tu dopchniemy, żeby luzu nie miał. Panie.
Ale sympatyczni jesteście, żeby tak wszyscy byli, to świat byłby kolorowy.
Już, cyk.
Tak! I syn, i synowa. Synowa to w ciąży była, to przyjeżdżaliście do niej. Elegancko. Tak właśnie trzeba.
Dobra, to.
Do końca trzeba wsadzić, nie?
Tak jest.
Do uporu.
No, żeby pani nie było, to bym ci coś powiedział.
Ja pracuję z samymi mężczyznami.
O kurczę, to pani przyzwyczajona do
Samymi.
To pani ma
nich, co oni tam gadają.
Tak, mam ich 10, więc
doświadczenie.
O kurczę.
proszę mi wierzyć, ale z mężczyznami wolę pracować.
Przynajmniej nie plotkują chyba.
Znaczy z tym plotkowaniem to są stereotypy, że faceci nie plotkują.
To różnie. Aha. Aha.
W pewnym wieku już też.
O kurczę. O, dobra.
Z nudą chyba.
No. Ale wolę, bo kobiety to są takie zawistne, zazdrosne, takie...
Dobra. O, no przykryjemy go zaraz, tylko sprawdzimy ładowanie.
No już
To przykry tu przez dziureczkę wsadzimy, zobacz.
O, tak. O, patrz. Tak, o widzisz, jaki ładny.
Zobacz, elegancko wszystko.
Pasuje do tego samochodu, nie?
No.
Błękitny.
Jak ta lala.
Akumulator srebrny. A, zapraszamy, może pani odpalić samochód,
Już można go.
mogę.
sprawdzimy ładowanie. Czy jest wszystko w porządku, żeby pani nie musiała go zostawić po krzywach, tak jak pani mówi. Bo niektóre kobiety to by się załamały. O, czarna rozpacz. Tu i tu odetniemy pokaz. Poprosimy światełka, żeby pani zapaliła. Są światełka.
Ładuję elegancko.
Nawiew, jak pani może włączyć. Jest. No to super, ładowanie jest dobrze.
Trzymaj.
Wszystko jest w porządku.
Nie, tu w centrum to chyba jest coś nie tak. Ta cela w ogóle nie bulgocze. I ta pierwsza też nie bulgocze. Ta troszeczkę odzywa się. A bierze 7 amper. No i co? I to na tyle. Życzymy wam dużo zdrówka, życzymy wam miłego popołudnia. Życzymy wam wszystkiego najlepszego. Lajkujcie, subskrybujcie, piszcie swoje komentarze. Pa.